Handel na warszawskiej giełdzie zaczął się w piątek od niewielkich wzrostów. Indeks największych spółek zyskiwał na otwarciu dwie dziesiąte procent, a wskaźnik szerokiego rynku rósł o nieco ponad jedną dziesiątą procent. M WIG czterdzieści i S WIG osiemdziesiąt szły w górę symbolicznie po kilka setnych procent. Już w trakcie pierwszej godziny nastroje nieznacznie się pogorszyły. Indeksy spadły pod kreskę, ale skala przeceny nie była zbyt wielka. WIG dwadzieścia zniżkował o dwie dziesiąte procent i usilnie starał się te straty niwelować. W gronie największych spółek trudno było znaleźć akcje, których wartość zmieniała się o więcej niż jeden procent. Sympatie inwestorów często się też zmieniały. Rosnące o osiem dziesiątych procent na otwarciu papiery Pekao S A po dwóch godzinach straciły już trzy dziesiąte procent. Podobnie było z walorami P K O B P, P K N Orlen i Telekomunikacji Polskiej. Konsekwentnie na niewielkim plusie trzymały się akcje K G H M i P Z U. Indeks największych spółek przez większą część dnia przebywał nieznacznie pod kreską. Na moment wyrwał się w górę po publikacji niezłych danych zza oceanu. Radość trwała jednak bardzo krótko i końcówka sesji należała znów zdecydowanie do niedźwiedzi. Ostatecznie indeks największych spółek zniżkował o ponad osiem dziesiątych procent, WIG stracił niemal sześć dziesiątych procent, a S WIG osiemdziesiąt spadł o trzy dziesiąte procent. Najmniej, bo jedynie o osiem setnych procent w dół poszedł wskaźnik średnich spółek. Obroty były znacznie niższe niż w ostatnich dniach i wyniosły nieco ponad miliard siedemset milionów złotych. Roman Przasnyski, główny analityk GoldFinance.